Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Co do Czego. Dzisiaj zrobimy sobie takie błyskawicznie szybkie ciasto. Robi się je dosłownie chwilę, później ono musi postać w lodówce. Jest to ciasto bez pieczenia, więc wiecie, takie składniki raczej każdy będzie miał, można też wymieniać, będzie ciasto bardzo owocowe. Więc zapraszam Was do zrobienia tego ciasta ze mną. Dzisiaj do tego ciasta będziemy potrzebowali 2 banany duże, będziemy potrzebowali 2-3 kiwi, będziemy potrzebowali 500 gramów śmietany 18, więc już jest lepiej niż śmietana 30. Będziemy potrzebowali troszkę cukru drobnego 80 gramów. Będziemy potrzebowali również żelatyny 10 gramów, wodę, aby tą żelatynę rozpuścić, około 40 gramów. I będziemy potrzebowali takich herbatników kakaowych, czekoladowych, jakie tam traficie, 300 gramów. I to jest wszystko, co będzie nam do tego ciasta potrzebne. Więc robimy świetne, smakowite, szybkie, niesłodkie, a owocowe ciasto. Zapraszam. Najpierw zaczniemy od wyłożenia naszej misy folią spożywczą. Dookoła ją musimy wyłożyć ładnie. Także zaczynamy, ponieważ później będziemy musieli to ciasto odwrócić. No i też uważajcie, z jaką misą macie do czynienia, bo taki kształt ciasta będziecie później mieli. Jeżeli zrobicie to w kwadratowej misie, kształt ciasta będzie po prostu kwadratowy. W porządku, misę mamy już wyłożoną. I teraz przechodzimy do pierwszego takiego etapu przy naszej tej misie i zaraz będziemy się przerzucać na inną. Otóż obieramy sobie kiwi. Ja obieram 3 sztuki i cieniutko te kiwi trzeba będzie pokroić. Będziemy takimi cienkimi plasterkami obkładać naszą misę. Kiwi oczywiście musi być mięciutkie, musi być już dojrzałe. Nie możemy dać takiego twardego kiwi, no bo po prostu nie będzie miało takiego smaku, więc ja akurat kupiłam nie na sztuki, a w koszyczku. Trafiło się już takie fajne, dojrzałe, mięciutkie. Z reguły to te na sztuki są lepsze. Jeżeli kupujecie na przykład w Lidlu te na sztuki Gold, takie większe, to 2 kiwi Wam zdecydowanie wystarczy. Tutaj w tym koszyczku było takie małe dosyć te kiwi, dlatego ja używam 3 sztuk. Zresztą zaraz zobaczymy nawet po 2 sztukach, jak nam to zajmie ta nasza misa, jak będzie. Misa jest takiej sporej wielkości, więc zobaczymy.
Ok, i wykładamy od samego środka całe nasze tutaj kiwi. No i moje kiwi okazały się dosyć małe, więc chyba obiorę jeszcze jedno. Chyba tak będzie lepiej, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak dużo nam wyjdzie tutaj masy. To najwyżej te kiwi pościągam z góry, jakby było za duże, ale wydaje mi się, że jeszcze jedno powinno być. Najfajniejsze w tym cieście jest to, że tutaj nie używamy miksera. Wszystko mieszamy łyżką, więc ciasto naprawdę może zrobić każdy, nawet taka osoba, która dopiero co gdzieś tam zaczyna swoje kulinarne wojaże, która chce zaskoczyć rodzinę na święta czy na niedzielnym spotkaniu. Też jej wyjdzie, bo tego ciasta po prostu się nie da popsuć. Wiele osób mówi, ja ciast nie robię, bo mi one nie wychodzą. No tutaj ciężko by było, żeby ono nie wyszło, bo to ciasto nie wymaga jakichś specjalnych umiejętności. Także zapraszam wszystkich serdecznie do takiego, wiecie, odtworzenia jednak tego ciasta, bo naprawdę może poczujecie swoje kulinarne powołanie. O właśnie. Dobra, teraz już mamy ładnie wszystko obłożone, więc możemy zaczynać. Odstawiamy na razie tą miskę. I teraz bierzemy naszą drugą miskę i do tej miski będziemy, moi drodzy, wrzucać śmietanę 18. I tej śmietany potrzebujemy 500 gramów.
Więc ja sobie już zeruję, wytarowałam i lecimy. 500 gramów śmietany 18 dodajemy do naszego jakiegoś naczynka. W tym naczynku będziemy jeszcze później mieszać też herbatniki, więc na pewno potrzebujemy troszeczkę większego naczynka. Może nie aż tak dużego, ale na pewno nie może być to też taka, wiecie, mała miseczka. Mamy 390, 440, 480. Mamy 500 gramów śmietany. I teraz potrzebujemy do tego 80 gramów cukru. Możecie dodać cukier zwykły. Ja dodam jednak cukier drobny, bo on się szybciej rozpuści nam, połączy. I tak naprawdę wydaje mi się troszeczkę lepszy do ciast. Więc dajemy 80 gramów tego cukru, czyli około 8 łyżek takich płaskich stołowych. Ok. I teraz tą śmietanę z tym cukrem po prostu mieszamy, żeby ona się połączyła. Odstawiamy śmietanę z cukrem. Kolejnym krokiem to jest nasza żelatyna, więc wlewamy 40 gramów wody i do tych 40 gramów będziemy wsypywać 10 gramów żelatyny. Woda jest zimna, ja jej tutaj jakoś tam specjalnie nie podgrzewałam, to jest zwykła taka woda, wiecie, ostudzona z czajnika i wrzucamy 10 gramów żelatyny. I jeszcze troszkę. Mieszamy i zostawiamy do napęcznienia, więc rozpuszczamy, mieszamy. Ona się tak nie rozpuści szybko, bo wiecie, no mamy jednak tutaj chłodną wodę, ale zostawiamy ją do napęcznienia i przechodzimy do rozgniatania naszych ciastek. I teraz musimy pokruszyć nasze herbatniki. Będziemy potrzebowali półtora takiego opakowania, czyli jedno całe i połówkę. To musimy pokruszyć, ale nie mielić.
Ok, ciastka pokruszone. Wszystko już mamy przygotowane. Nasza żelatyna nam stężała. Teraz musimy ją delikatnie podgrzeć, żeby ją tylko rozpuścić. Absolutnie jej nie zagotowujemy i jakoś tam, wiecie, mocno nie podgrzewamy. Chodzi o to, żeby tylko miała płynną konsystencję. Ok, i naszą przestudzoną już bardzo płynną żelatynę, tylko musi być chłodna, przelewamy tutaj sobie do tej miski z cukrem i ze śmietaną i szybciutko łączymy ze sobą składniki. Jak już nam się żelatyna ładnie połączy, o, chlapnęło mi, do tej masy będziemy dorzucać właśnie nasze ciasteczka. Także teraz dorzucamy pokruszone ciastka. Dobra, muszę wziąć po prostu szerszą miskę. Chciałam tak, wiecie, ładnie, YouTube'owo i o, i teraz ładnie się wszystko wymiesza. I gdy już nasze ciasteczka są wymieszane ze śmietaną, pozostało nam jeszcze pokroić banana. I teraz zostało nam wyłożenie. Na spód tego dajemy troszeczkę naszej masy, rozbijamy, układamy. Mamy naszą pierwszą warstwę i na to układamy banany. I tak postępujemy na zmianę z tymi warstwami. Banany, masa, banany, masa.
I ostatnią warstwę już ładnie rozgniatamy. Ciasto wyrównujemy. Będziemy musieli wszystko okryć folią i wkładamy do lodówki na jakieś 4 godziny. Wiecie, te ciasteczka też nam muszą ładnie sobie najść tą śmietaną i wtedy będzie ciasto takie naprawdę delicioso. O. No i teraz wszystko zakrywamy folią i już tylko czekamy, żeby skosztować. No i ciasto już nam stężało, więc spokojnie możemy je wyciągać. Odkrywamy w całości i będziemy wyciągać na talerz, deseczkę, na co tam Wam pasuje. Przekładamy, ściągamy. Super, pięknie nam to wszystko wyszło. Tak wygląda przepięknie ciacho i zaraz je pokroimy. Zobaczymy, jak się kroi i tym bardziej jeszcze jak smakuje. Ciasto wygląda tak. Już je kładziemy. Bardzo proszę. Przepięknie. Dobra, to bierzemy się za testy tego ciasta. Kroi się, jak widać, bardzo fajnie. W środku mamy ciastka czekoladowe i banana. No i dookoła kiwi. Mega fajne ciasto. Powiem Wam, 5 minut roboty.
Trochę w lodówce musi poleżeć, ale bardzo fajnie czuć te słodkie banany. I tak samo to kiwi bardzo fajnie przerzuca smak. Myślę, że w środku zamiast bananów równie dobrze możecie dać, nie wiem, truskawki czy jakieś inne owoce. I też będzie to fajnie wyglądało i fajnie smakowało. Tak naprawdę możemy się tutaj w tym cieście owocami bawić i tymi na zewnątrz, i tymi wewnątrz. Więc ja Wam gorąco polecam. Na święta myślę, że ja zrobię szybkie ciasto. Fajnie smakuje, nie jest jakieś mocno kaloryczne, bo jednak mamy tylko śmietanę 18, co jest rzadko spotykane w takich ciastach, ale ciasto jest naprawdę smaczne. Więc trzymajcie się cieplutko, mam nadzieję, że Was zainspirowałam się tym ciastem i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa!